O kurwa, ale w Co to za bidia ja pierdole? Gdzie oni grają? Tutaj, tutaj. Lecimy kurwa tutaj. Jebać stare baby. Podłocie, Uprzedzić teraz, ja uprzedzam ich Jestem szybki, niczym sprinter, bo co tydzień puszczam hit Złoty iPhone dzwoni, dzwoni, ale nie odbiorę dziś Rap jak łańcuch pokarmowy, zjedzą mnie albo ja ich Alkoholu, kolu lip, zdaje laski znów coś drwi Tak się bawimy, przecież nie zabronią nam tak żyć hej. Młode piersi, ale nie te w sypie. tym Secret rumie to nalewam drogie wino do miseczki. O, oh, o, oh, lubisz baby te nasze zboczone gierki. O, oh, o, oh, czuć ten prestiż, to dwuznaczny, jestem wielki. Taki beat, że na chacie spadły ci kafelki. A tej sąsiadce z dołu to za... Dzięki. A wszyscy twoi kumple to na bani mają mętlik Pozdrzej wiela kamerzy zaleci na twej dzieli Wyjebało szyby z okiem, to nie grzeczna im flasch łopiecą sąsiad przez ten regis, to zajebał koło wrotek Ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, lepiej szybko mi to powiesz Wyjebało szyby z okiem, to nie grzeczna Chłopie, sąsiad przez ten regi, to zajebał koło brodek Ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie Ile mam promili w sobie Szybko mi to powiedz I oczywiście witam państwa na największym rażu w Polsce tak jest. A Z tej strony DJ Kubačik, no i DJ kamerzysta Lecimy! Brunetki, blondynki, a ja wszystkie was dziewczynki To zapraszam do sypialni, lubię wieczorne treningi Ale zanim ściągniesz stringi, to rozleję nam te drinki Bo dziś wieża gruby melasz na parkiecie dobre świnki Leci żyk na panele, DJ za to dał bangi. Sąsiad przyniósł nam Bimberek. Się bawimy, jest na wsterek. Jack dania się tu leje. Prosto z butli, ja się chwieję. Będę odsypiał w niedzielę, chyba że nie świeje Jak tu weekend jest gruba Fiksa, drugi szampan leje się w litrach. I nie w kubkach walimy z gwinta. Mieszczeki, dupa po piksach Jakiś banan, dosto, gdzieś liścia, drzwi Są wyjebane od kibla Znowu dziś miało być tylko jedno piwo Aż się rozwinął taki melarz W całym mieście piszą Padła policja, bo bujamy już całą dzielnicą Zamiast tam wlepić manga To razem z nami krzyczą Wyjebało szyby z okiem To nie infra Chłopie, sąsiad, cześć, ten regi Co zajebał koło wrotek, Ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, lepiej szybko mi to powiesz Wyjebało szyby z okiem, to jest infra chłopie, sąsiad przez ten regis to zajebał koło wrotek. Ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, lepiej szybko mi to powiedz